Dobra, zaczynamy kolejną gierkę i mamy rolę impostora i czterech impostorów. Co jest grane? Witchem jestem. Co jest grane? Dlaczego tu mamy czterech impostorów? To tak się w ogóle da? Pytanie? Jeżu, dobra. Widzowie, pierwszy raz gramy właśnie na modzie The Other Roles wersja cztery dwa jeden. Jeżeli chcielibyście więcej odcineczków właśnie z moda The Other Roles, to możecie zostawić tutaj łapeczkę w górę pod tym odcineczkiem, a jeżeli będzie ich powiedzmy pięćset, to nagram wam kolejne odcineczki właśnie, e, właśnie z tej modyfikacji. E, więc na początku tutaj e, popatrzmy sobie, zróbmy sobie po prostu zadanie, tutaj sfejkujmy tego teleskopa. Jako witch mamy tutaj e, po prostu e, danie komuś spila, nie wiem co robi spil. E, jesteśmy wiedźmą po prostu, ale boję się tego zrobić przy większej ilości osób, więc się po prostu wstrzymam. Beluga jest czysty, dobra. Chyba. Bynajmniej tak mi się wydaje. E, dobra, padło jakieś ciało. Ja na razie nic nie zrobiłem, na razie się tak wstrzymuję. Dobra, słuchamy.
E, dobra, no to ciało jest w adminie. Ja mam takie pytanie. Um, ch, ty, ty, n, ty, ty. E, skąd ty szłeś do boiler roomu?
No.
W sensie nie do boiler roomu, tylko ogólnie do tam...
E, z weaponsów, weaponsów. Bo robię asteroidy.
Okej, dobra. Okej, to nie ma raczej nikogo podejrzanego. Ja mogę sklirować z tego killa raczej Beluga, bo tam nie zdążył przyjść.
Spróbujmy po prostu robić task.
Ej, bo właśnie ja nie wiem.
Ja mogę sklirować Wenka.
Nie, dobra, bo Venqu widziałem w labie, tak myślałem, że poszedł na początku w dół.
Yy, Venqu poszedł do
E, no tak, na pewno z tego fraga Beluga jest czysty i on raczej jest czysty na sto procent, bynajmniej w moim odczuciu, więc na razie z tym zostanę.
Venqu też czysty.
Ja teraz szłem z Papucikiem do elektryku, jesteśmy w elektryku, będziemy naprawiać światła.
E, to ja proponuję skipa.
Czyli potem nic nie wiemy. W sumie, kto te ciało znalazł? Jeszcze raz, e, pytanko.
E, Gitos ja.
Gites, dobra. I ty je znalazłeś, jak już normalnie sobie leżało na ziemi, po prostu, tak? W adminie, obok panelu.
Tak, tak. E, Nie, nie obok panelu, obok wejścia w adminie i ciało jest dość stare.
A i
Aha, czyli widziałeś na Vitalsach, że leżało już jakiś czas, tak? Czy jak? Czy po czym oceniasz, że jest stare?
No tak, no oceniam po tym, że mam rolę, która mi na to pozwala, wydałem się tak.
Mhm, dobra. No to póki co to skip w sumie. Dobra, no póki co jestem taki trochę wstrzemięźliwy od tego przycisku. E, spell, który nie wiem do końca co robi, czy on zabija jako witch, czy jak to działa. Lecimy tutaj wspólnie wszyscy naprawić światła. Jest idealnie. Zrobiłbym tego spilla, ale na jakiejś, <laughs> na jakiejś mniejszej osobie może, bo trochę się cykam tutaj zrobić przy e, tak dużej ilości osób to. Dobra. Klikłem tego spilla, nie wiem co się stanie. O nie, flash poszedł.
Ja mam pewne pytanie. Yy, Jeżeli stałem z jedną osobą i nagle na ekranie mi tak jakby flashback się zrobił, to jest impostor?
Y, nie, to po prostu Wip zginął.
Nie, e, ten flashback to był, że V I P zginął, że V I P zginął, ale wiecie co, to mi się wydaje, że to jest Venqu albo e, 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 Beluga, bo jak e, robiłem taska na wencie, czyli e, kabelki, no to Beluga e, był przy ciele, które upadało, ale Venqu też był niedawno przy mnie, więc mógł e, walnąć i chyba wejść do wenta, albo w, ogólnie gdzieś uciec, no.
A, to jeszcze nie wiem. A dobra. Ale nie, ale... Czekajcie. Luki, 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 y, ja widziałem, jak Venqu odchodził, ja widziałem, jak Venqu odchodził od ciała.
Słucham. Chciałem tylko powiedzieć.
Sekunda.
Ja robiłem taska, więc nic nie widziałem, ale Venqu widziałem, że byłeś przy mnie, jak y, szłem do taska.
Tak. Faktycznie i Beluga mnie oskarża. Ja dostałem flesza na łeb, by the way.
Ale to nie jest flashbang, y, to, to nie działa jak...
To jest, to jest po prostu Wip zginął.
Co to było?
V I P zginął, więc y, jest szansa, że zabiłeś V I P-a albo... No bo to, to nie jest flashbang jak na y, Townowasie, tylko to jest informacja, że V I P zginął.
Aha. Jakby, ale sytuacja jest taka, że być może ja zabiłem, ale ja po prostu stałem i nie mogłem się ruszyć. Nie wiem dlaczego.
Czyli mówisz, że jesteś szeryfem albo jakimś thiefem?
Nie.
Nie, czekaj, czekajcie, albo
Nie.
Czekajcie, bo Venqu...
Znaczy, bo przy nas zginął, przy mnie i przy Beludze zginął, e, nie wiem, który to był kolor już. Krzysiu czy Simon?
Krzysiu, Krzy, Krzysiu zginął.
To możliwe, że to mógł być Morphling, bo tego. Na pewno nie Venqu. Bo ja, bo ja
Nie, no ale we, nie, nie,
Nie, nie był Morphling.
Nie, bo ja tam, ja tam byłem właśnie, ja, ja tam byłem obok was, właśnie, obok Belugi.
to... Dobra, Gumball. Dobra, ale ja też widziałem, ale Gumball, jak, nie wiem, jest przykładowo Venqu, on jest youtuberem, dobrze wiemy o tym, ale no, to jest runda, to jest gra.
Ale ja nie ogarniam właśnie tych ról tutaj i trochę jest śmiesznie.
Nie, nie kliruj go, nie kliruj go bez powodu.
To może być Vampir, Vampir albo Warlock.
Nie no, musicie mieć powód, żeby mnie sklirować faktycznie, ale sytuacja jest taka, ja nie wiem, czy są takie role, bo chyba była taka rola, że po prostu może za pośrednictwem mnie zabijać i mi się wydaje, że to taka osoba zrobiła, że za pośrednictwem mnie to...
Że Warlock? Tak, Warlock.
Nie, nie, to jest.
Vampir,
A to właśnie w tej sytuacji nie mogę się ruszać potem przez jakiś czas i po prostu stoję bezczynnie.
Nie ty, tylko, nie ty, tylko osoba, która cię zwarlockowała, czyli jak Warlock ciebie skersuje, y, no to y, jak y, c- przy, ko- jakby zabije kogoś y, w tobie,
wa, Vampir Warlock, czyli może być Warlock.
No.
no to wtedy musi, y, to wtedy stoi jakiś czas w miejscu, nie może się ruszyć. On, nie ty. Osoba skersowana może chodzić, a
Nie, nie rozumiem.
Aha, tak to działa, kumam.
nie Warlock stoi, no.
No, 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 no.
Dobra, no to chyba skip.
Ale ja mogę pochodzić z Venqu, jak nie będę żyć, to raczej Venqu mnie bardzo w głupi sposób zabił.
Aha. <laughs>
E, Bo ja chcę go popilnować. Jak e, nic nie zrobi, to ja chcę go wyklirować.
Dobra, póki co poszedł skip, moi drodzy. Już chyba wiem, jak działa ta rola. Po prostu jak klikam spell, to jakaś osoba dostaje ode mnie klątwę i w następnej rundzie i podczas głosowania ta osoba dostaje taki punkt, że jeżeli nie wywnioskujemy, kto to jej dał, no to po prostu ona wylatuje z głosowania. E, więc ja myślę, że tak to działa. Dobra.
Dobra, papuciak od dołu wbiega. Eee, kurde, ale jestem zakłopotany. Przez to, że dawno nie grałem, dobra. Eee, więc koncentrujemy się. Dużo osób za mną strasznie biega. Na spokojnie myślę, że tutaj możemy sobie pobiec tutaj, tutaj, tutaj. I póki co w sumie to nikt z nas nie zabija, bo wszyscy sobie robią zadania. Wszyscy sobie robią zadania. Dobra, e, let's go. Dobra, daję dużo osobom właśnie spila, ale nie wiem, co mi to, co mi to zrobi, jak to działa. Dobra, zginął właśnie teraz jakiś zielony i teraz się okaże, o co w tym wszystkim chodzi.
Pawut?
Co? Czekaj, co, co?
Eee, Morphling jest, jeżeli to nie ty. Gdzie byłeś w tej, w tej rundzie?
To?
Specimen.
Paput.
A Put też go nie widziałem. On był w ogóle chyba w specimenie, więc mówi chyba raz.
Nie, wiesz co? Randomowo, randomowo sobie do mnie podeszedł i zabił Belugę.
Hmm. No to raczej Morphling.
No.
E, Gitos jest e, z- przez Witchkę ten walnięty, niestety.
No.
I, i, i
Ja nie chcę umierać.
mm, z- nie wiem, bo praktycznie nikt nie robi komsów, a Venqu mówił, że mu się mieszają te dwa mody.
Nie, Co by było?
Ja tak tylko mówię, bo tak e, <laughs> coś zauważyłem, bo chyba pomyślał, że daje się kamuflaż, jak są komsy. Ale to tak, to...
Je- jeszcze raz, co, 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 co?
E, nie, nie, nic, nic, nic.
Do, do czego nawiązujesz, że?
Nie, nic, nic, nic.
No dobra, ale to w piątku za mną nie musicie biegać wszyscy, nie? Wiecie.
No wiem, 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 ja odchodziłem.
<laughs> Bo cały czas też tak.
Ja powiedziałem, ja tylko strzeliłem, że, że będę chodzić za tobą, a tu nagle cała gromada chodzi za tobą.
Dobra, no. No właśnie zauważyłem, ja taki, no czuję się...
Więc to sensu nie ma. Wiecie, no tak, za Wenkiem chodźcie sobie tak w trzy osoby, nie w pięć.
Ochroniarzy mam, no.
Ja coś zauważyłem, bo jest tak. Trzech impostorów, Gitos po tym spotkaniu umrze i wtedy będzie nas ośmiu.
Czemu umrze?
E, Maklące, maklące.
No bo ma Witchka.
Byłam łyża.
I będzie nas ośmiu i trzech impostorów. I on dwa kile.
Dobra, skoro to jest moje ostatnie spotkanie, miejcie uwagę na Wenka, bo jest sus z pierwszej rundy i jest z drugiej.
Teraz dokończyłem swoje zadania, a jest...
Węk, Venqu, byłeś najbliżej ciała tam w pierwszej rundzie. W sensie z tego, co mówili ludzie, że byłeś w Menie, to...
Z Beluga nie żyje.
Nie, w pierwszej ja byłem w labie i klirowałem Belugę, bo on był na skanie.
Ale chodzi o...
I widziałem, że on jest czysty na dwieście procent.
Ale Venqu, nie mówiłeś nic o skanie, po pierwsze. Po drugie...
Znaczy nie powiedziałem, że o, nie powiedziałem, tylko powiedziałem, że go kliruję na dwieście procent.
Dokładnie, nic nie mówił.
Nie wspomniałem o skanie, ale to dla ciebie tą informację miałem po prostu. Teraz powiedziałem to.
Okej. Po drugie, e, było dwóch podejrzanych, ty i Beluga.
A okej.
Beluga nie żyje.
Tak, i Beluga nie żyje.
E, przez Morphlinga raczej został zabity, e, więc em, no taki e, kolejny sus, ale ja bym skipnął i
Dobra, dwa wołty na mnie, no jeszcze trochę i wylecę tutaj, no fajnie. Jeju, masakra, kurczę, nie potrafię totalnie się wbić w tą gierkę, ale dobra, tą rundę trzeba będzie coś zrobić. Najlepiej jakbym wyeliminował tutaj właśnie Lukiego, który jest bardzo kumaty i bardzo ogarnia tą gierkę. Zna każdą tutaj chyba rolę, jak działa. Ja dopiero Witcha mam w sumie, no, pierwszy raz, albo jedna z moich pierwszych gierek to jest jako Witch, więc za bardzo nie kumam tej gierki jako ta rola właśnie. Póki co trzymam się z M cztery, z M cztery Morem.
Lecimy tutaj razem wszyscy. Dobra, let's go. Czy ktoś jest na kamerach? Nikogo nie ma na kamerach. Dobra, patrzymy na witalcy. Nie żyje tylko niebieski. Tylko niebieski nie żyje. Na chwilę obecną. Dobra, szukamy kolejnych osób, e, które byśmy mogli tutaj zabić. Szybko, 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 szybko. Tu jest jakaś pułapka. Tu jest jakaś pułapka, w którą nie wiem, czy mogę wejść, bo nie wiem, co się wtedy stanie. E, więc wolę tego unikać. Dobra, lecimy, lecimy. Okej! I udało się wygrać. PogChamp.